Już dzisiaj w odcinku newsowym. Nowe informacje o trzeciej części Deadpoola, powrót Iron Mana, przyszłość kontynuacji filmu Constantine oraz pierwsze zdjęcie z drugiej części Jokera, no i powrót Spartakusa. I wiele, wiele więcej, także zapraszam już do oglądania. Zaczynamy od Deadpoola, który powoli, małymi kroczkami zaczyna nabierać kształtów. Ogłoszony został bowiem główny villain, czyli czarny charakter najnowszej produkcji, która przeniesie Deadpoola z jego mniejszego świata do ogromnego uniwersum Marvela. W tę też rolę wcieli się Emma Corrin i teraz pozostaje pytanie, w kogo może się wcielić. Może Gwenpool, a może Lady Death? No a może ktoś zupełnie inny? Dajcie znać w komentarzach, jakie są wasze przypuszczenia. Kevin Feige stojący za całym M C U potwierdził również, że Deadpool pozostanie w swojej kategorii wiekowej i Disney nie ma zamiaru sztucznie jej obniżać. Co było już potwierdzone i to kilkukrotnie, no ale cóż, warto mieć takie zapewnienie od czasu do czasu. Dodał on też, że niesamowite jest to, że udało im się do trzeciej części obsadzić ponownie Hugh Jackmana jako Wolverina, z czym no trudno się nie zgodzić. Wolverine powraca, no a co z Iron Manem? O powrocie Roberta Downey juniora do tej roli w M C U mówi się już od dawna, a dyskusja ta wydaje się nie opadać na sile. Tym bardziej, że swoje zdanie dorzucił do niej ostatnio Jonathan Majors, który wciela się obecnie w Kanga. Stwierdził, że jest fanem zarówno tej postaci, jak i aktora, który się w nią wcielił. Powiedział on w wywiadzie, że chciałby, aby w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, kiedy to premierę ma mieć film Avengers The Kang Dynasty, pojawił się w nim również Iron Man. I chciałby dzielić z nim wspólne sceny w nadchodzących produkcjach Marvela. Tak więc, czy taki powrót nastąpi? Co prawda ogromna rzesza fanów zapewne byłaby zachwycona, a koncept multiversum sprawia, że możliwości są nieograniczone, ale myślę, że póki co do takiego cameo nie dojdzie. Prawdopodobnie. Teraz czas na drugą stronę barykady, czyli oczywiście uniwersum D C. Joker był jednym z najlepszych filmów superbohaterskich ostatnich lat i pokazał, że można zająć się tym tematem od trochę innej strony. I tak samo zaczyna to wyglądać w przypadku drugiej części Jokera, która powoli zbliża się do premiery. W sierpniu zeszłego roku pojawiła się informacja o angażu do jednej z ról Lady Gagi. Dzisiaj mamy już potwierdzenie, że wcieli się ona wedle przypuszczeń w Harley Quinn dzięki opublikowanemu pierwszemu zdjęciu z planu nadciągającej kontynuacji. Premiera zaplanowana jest na czwartego października dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Czekacie? Partnerem dzisiejszego odcinka ponownie została strona MyHeritage. Dzisiaj skupimy się na dostępnych tam testach D N A, dzięki którym i wy, i ja będę mógł odkryć swoje pochodzenie i to z dużą precyzją.
Wchodząc na stronę MyHeritage możecie zakupić pakiet testowy, który zawiera wszystkie niezbędne elementy do jego przeprowadzenia. Ile trwa całość? Zaledwie dwie minuty, po czym możemy odesłać test w drogę powrotną do analizy. Po trzech tygodniach i przebadaniu testu otrzymamy wgląd do specjalnej mapy i danych z naszym przybliżonym pochodzeniem etnicznym i naszymi przodkami. Moje wyniki już są i większość danych pokrywa się z przypuszczeniami, jednak są zaskoczenia. W aż siedemdziesięciu dwóch procentach jestem Europejczykiem z Europy Wschodniej, w czternastu procentach Bałtem i jak się okazuje jestem w jednym procencie Azjatą, co jest chyba największym zaskoczeniem zarówno dla Was, jak i dla mnie. Kto wie, być może dlatego tak bardzo lubię Dragon Balla. Na mapie przybliżonego pochodzenia etnicznego zaznaczona jest też spora część Niemiec, co w zasadzie pokrywa się z moim niemiecko brzmiącym nazwiskiem. Dodatkowo dzięki opcji podobieństw D N A będziecie mogli odkryć swoich dalekich, nawet bardzo dalekich krewnych rozsianych po całym świecie, co może dać szansę na odnowienie dawnych kontaktów. W moim przypadku znaleziono aż sześć tysięcy podobieństw. Z Polski, z Niemiec, Wielkiej Brytanii czy nawet U S A i w każdym z tych przypadków mamy podane procenty podobieństwa naszego D N A, co jest naprawdę mega ciekawostką. Zainteresowanych odsyłam do linku w opisie, gdzie będziecie mogli zakupić swój własny pakiet D N A. A korzystając z kodu DAFUQ otrzymacie zupełnie darmową przesyłkę. Dodatkowo możecie zacząć bezpłatny trzydziestodniowy okres próbny MyHeritage, po którym otrzymacie pięćdziesiąt procent zniżki na dalszą subskrypcję. Dzięki wielkie za wysłuchanie, a teraz wracamy już do materiału. Reklamę już tym razem nie moją zaprezentował również Walter White i Jesse Pinkman, czyli postacie znane z Breaking Bad czy Better Call Saul. Bryan Cranston i Aaron Paul ponownie wcielili się w swoje kultowe już role, aby zareklamować niebieskie chipsy, co puszczane było również na tegorocznym Super Bowlu. Dodaję to tylko w ramach takiej małej ciekawostki, bo sama reklama wypadła bardzo dobrze i aż dziwię się, że nikt wcześniej tak tego nie wykorzystał. Jeżeli brakuje Wam już przygód Spidermana, no to mam dla Was dobre wieści. No może nie tak dobre, że premiera czai się tuż za rogiem, ale preprodukcja już trwa. Kevin Feige potwierdził to w niedawnym wywiadzie dla Entertainment Weekly. Stwierdził on, że mają masę pomysłów na fabułę, a scenarzyści już przenoszą je na papier. Będzie to kontynuacja trylogii z Tomem Hollandem, zapewne w postaci kilku kolejnych części. Czy zobaczymy tam ponownie trójkę Spider-Manów? Tego jeszcze póki co nie wiadomo. Ja obstawiałbym raczej dalszą część historii z Venomem, z Tomem Hardym w jego roli. Warto dodać, że Sony nadal rozbudowuje swoje własne mini-uniwersum zbudowane dookoła postaci Spidermana i w planach na ten rok jest już Kraven the Hunter i Madame Web na rok dwa tysiące dwudziesty czwarty.
Dostaliśmy także oczywiście zwiastuny zarówno do trzeciej części Strażników Galaktyki, jak i do poprzedzonego kontrowersjami Flasha. I ku mojemu zaskoczeniu czekam na obydwa. Obydwa wydają się ciekawe, z wyjątkiem tego, że w tym drugim efekty specjalne zdają się odbiegać od tych z najwyższej półki, co może kłuć w oczy w trakcie oglądania, ale to się okaże razem z premierą. Strażnicy swoją zaplanowaną mają na piątego maja, a The Flash szesnastego czerwca. Nie wiadomo, czy powróci do roli Ironmana i nie wiadomo też, czy pojawi się w najnowszej odsłonie serii Szybkich i Wściekłych, czego z pewnością chciałby Vin Diesel. Obsada Szybkich i Wściekłych powiększa się z każdą odsłoną serii, a co za tym idzie, dołączają do niej coraz bardziej rozpoznawalne twarze. W pierwszej części ostatniego filmu pojawi się Jason Momoa, a przed nim był także The Rock i Charlize Theron. W niedawno udzielonym wywiadzie Vin Diesel stwierdził, że bardzo chciałby, aby w ostatniej części serii pojawił się Robert Downey junior Villainem tej części ma być postać zajarana futurystycznymi technologiami i autonomicznymi samochodami, także myślę, że spisałby się idealnie. No bo w końcu Elon Musk zapewne nie ma tyle czasu, żeby odgrywać jakąś dłuższą rolę w filmie. W planach jest także angaż Matta Damona do jednej z ról, jednak póki co są to tylko i wyłącznie zachcianki obsady i nie wiadomo, czy doszło już do rozmów z aktorami. Doszło jednak do rozmów z Jamesem Gunnem na temat przyszłości Constantine. Kontynuacja tego kultowego już filmu została zapowiedziana w zeszłym roku, jednak odbyło się to jeszcze przed ogromnymi zmianami w zarządzie całego Warner Brothers. I jak się okazuje, projekt ten nie jest zagrożony i nie został skasowany i nadal trwają nad nim poważne prace koncepcyjne. Scenariusz sequela przygotowuje Akiva Goldsman i będzie on również producentem, tak samo jak J J Abrams wraz ze swoją firmą Bad Robot. Więcej o fabule i produkcji póki co niestety nie wiadomo, ale jest to zapewne tylko kwestia czasu i to całkiem niedługiego czasu. Z krótszych newsów dostaliśmy pierwsze zdjęcia z zakulis z pierwszego dnia na planie kontynuacji A Quiet Place Day One, która poszerzy nam to ciekawe postapokaliptyczne uniwersum. Powiększyła się też obsada nadchodzącej kontynuacji całej trylogii o planecie małp za sprawą angażu do jednej z ról Dichen Lachman. Najnowszy film z kolei opowie o przyszłości, gdzie to na opanowanej przez małpy ziemi ludzie zostali zredukowani do pomniejszych, prymitywnych grup. I na koniec powraca serial Spartacus. Będzie to sequel i serial osadzony w tym wykreowanym w dwa tysiące dziesiątym roku gladiatorskim świecie. Będzie to kolejna próba poszerzenia świata zaraz po nieudanym spin-offie serii z Gajuszem Juliuszem w roli głównej, który nigdy nie został wyemitowany. I na dzisiaj to już wszystko. Pamiętajcie o zostawieniu po sobie oceny, komentarza i subskrypcji na dole. Dzięki wielkie za oglądanie i do zobaczenia już niedługo w kolejnych odcinkach na kanale. Prawdopodobnie.